Dzień dobry, zapraszam na mistyczną wibrację dnia dwudziestego listopada. Dziś aktywuje się wibracja numerologicznej czwórki, energii stabilizacji, fundamentów i porządkowania życia. To dzień, w którym wszechświat zachęca, abyś wszedł z poziomu chaosu do poziomu kreatywności. Wibracja czwórki otacza cię dziś spokojem, konsekwencją i poczuciem bezpieczeństwa. To liczba budowniczego, kogoś, kto nie tylko marzy, ale wciela te marzenia w strukturę, która może przetrwać lata. Dzisiaj możesz poczuć wyraźniej, co jest trwałe, a co musi odejść. To dobry moment, by poukładać myśli, dom, plan, relacje albo jeden drobny szczegół, który od dawna domagał się uwagi. Energia tego dnia sprzyja uziemieniu, weź głęboki oddech, poczuj swoje ciało, poczuj ziemię pod stopami. To ona wzmocni twoją decyzję i nada kierunek temu, co chcesz zbudować.